Łódź ma ogromny potencjał z perspektywy inwestorów. No przede wszystkim jest to czwarte miasto co do wielkości w Polsce. Ma świetną lokalizację. Dzisiaj jeszcze dosyć duży dostęp do gruntów, co jest szalenie ważne. Uproszczone procedury administracyjne, więc każdy deweloper, który chce zacząć przygodę w Łodzi, czy każdy inwestor, zrobi to sprawnie i ma potencjał na wzrosty. Rynek łódzki jest jednym z najbardziej dynamicznych rynków na terenie Polski. W chwili obecnej jest ponad 100 projektów, które są w aktywnej sprzedaży. Jeżeli obserwujemy trendy z kilkunastu kwartałów, ceny rok do roku rosną w tej chwili o 20%. Jest ogromne zainteresowanie zarówno po stronie klientów indywidualnych z Łodzi, ale też inwestorów, czy to z Warszawy, czy z innych dużych miast, ale też z zagranicy. Miasto cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem ze względu tego, co robią sami włodarze. Inwestują bardzo dużo w infrastrukturę, w ułatwienie postępowań administracyjnych, żeby takie firmy jak my, jak deweloperzy, chcieli inwestować i żeby mogli to robić szybko i sprawnie. Z drugiej strony też widzimy, że dynamicznie rozwija się rynek biurowy czy rynek najmu, bo my też mamy w swoich strukturach PRS-y, co powoduje, że cała branża i całe to miasto jest bardziej atrakcyjne dla wszystkich. Patrząc na potencjał tego miasta, na infrastrukturę drogową i lokalizację tego miasta na terenie Polski, no obserwujemy, że widzimy wręcz takie szanse, że to miasto będzie bardzo dynamicznie się rozwijać w najbliższych kwartałach. Podejrzewamy, że w tym roku te wzrosty dalej mogą się utrzymywać, może nie na poziomie 20%, ale przynajmniej 10% czy nawet kilkunastu. Dzisiaj musimy jeszcze spojrzeć na taką sytuację, że no naszą granicę przekroczyło już ponad 2,5 miliona Ukraińców. Oni też gdzieś muszą żyć, gdzieś wynajmować mieszkanie, gdzieś się zatrzymać. To powoduje, że stawki najmu w ciągu ostatnich tygodni urosły blisko 30%. To daje kolejny potencjał na to, żeby lepiej zarabiać, a też przede wszystkim szybciej wynająć tą nieruchomość, niezależnie czy to będzie Łódź, czy inne miasto. A tak jak mówiłem wcześniej, zarabia się znacznie więcej. Także wydaje mi się, że to są dosyć istotne czynniki, czy to dla inwestora indywidualnego, czy każdego innego, dlaczego warto dzisiaj wybrać Łódź. My ze swoich projektów, choćby takim jak Boho, które jest zlokalizowane w centrum Łodzi, widzimy, jak dużo inwestorów chce zakupić w naszej inwestycji. No właśnie z tego prostego powodu. No, inwestując te same środki, mogę zarobić kilkadziesiąt procent więcej.